Cześć! Rok 2025 dobiegł końca. Był to rok obfitujący w bardzo ciekawe premiery i w niezwykle popularne produkty. W dzisiejszym filmie zrobimy podsumowanie 2025 roku. Zobaczymy, co było najbardziej popularne, najczęściej kupowane i po prostu najlepsze. Zaczynamy, można powiedzieć, od końca, czyli prawdopodobnie od ostatniego hitu 2025 roku, czyli od DAC-a FiiO Warmer. Przetwornik cyfrowo-analogowy R2R z buforem lampowym, a to wszystko za niecałe 2000 zł. Brzmienie Warmera jest dojrzałe, ciepłe i bardzo melodyjne, a jakość wykonania jest naprawdę dobra w tej cenie. Jest to niewątpliwie produkt, który wpłynie na rynek DAC-ów i w ciągu najbliższych kilku lat zobaczymy, w którym kierunku to wszystko pójdzie. Ale spokojnie możemy spodziewać się więcej DAC-ów typu R2R i takich z wbudowanym buforem lampowym, bo klienci to po prostu uwielbiają. Oczywiście większość produktów, o których dzisiaj rozmawiamy, ma swój dedykowany film na naszym kanale. Jeżeli faktycznie jest to prawdą, to znajdziecie film o każdym produkcie w opisie na dole. Teraz przechodzimy do prawdopodobnie najgorętszej premiery 2025, czyli Onkyo ICON. Z punktu widzenia hałasu, który wokół tej serii powstał, możemy ogłosić triumfalny powrót Onkyo do rynku HiFi. Seria ICON charakteryzuje się neutralnym, raczej bezpiecznym strojeniem, świetną stylistyką i bardzo dobrą funkcjonalnością. To wszystko przy zachowaniu rozsądnych cen to był przepis na sukces i ten sukces Onkyo zdecydowanie osiągnęło. Chyba o nic innego w minionym już roku 2025 nie pytaliście nas tak często i tak intensywnie. To pokazuje, że wielu z Was wciąż bardzo ceni sobie Onkyo i cieszycie się z takich powrotów. I bardzo dobrze, bo naprawdę szkoda byłoby, aby taka legenda odeszła w zapomnienie. Kolejnym hitem w zeszłym roku był Luxsin X9, czyli przetwornik cyfrowo-analogowy i wzmacniacz słuchawkowy w jednym, z rewolucyjnymi funkcjami, fantastycznym dźwiękiem i naprawdę uczciwą ceną. Funkcje HP i Q traktujcie raczej w kategorii ciekawostki, natomiast bardzo szanuję tak innowacyjne i ambitne pomysły, nawet jeżeli ich implementacja nie jest idealna. Jednak poziom dźwięku, duża moc na wyjściu zbalansowanym i neutralny charakter X9 powoduje, że jest to fantastyczne urządzenie dla każdego miłośnika słuchawek. Nieważne, czy korzystacie z łatwych do wysterowania podstawowych dynamików, czy z flagowych planarów, X9 będzie idealnym rozwiązaniem praktycznie dla każdego. Nie możemy oczywiście zapominać o high-endzie, bo tu też sporo się działo. Dużo hałasu było wokół firmy Ø Audio, których kolumny są w końcu dostępne w Polsce. Kolumny tej marki zrobiły nie lada furorę na AVS-ie w 2024 roku i nie mogliśmy się wręcz doczekać, aż przetestujemy je tutaj u siebie. W końcu udało nam się to właśnie w 2025 i powiem szczerze, że hype był uzasadniony.
Są to fantastyczne, niezwykle efektownie grające kolumny, których niektórzy z Was na pewno mieli okazję u nas posłuchać. Znaleźli się też klienci na kolumny od Ø Audio. Niektórzy po odsłuchu po prostu nie wyobrażali sobie systemu bez nich. Oczywiście nie był to produkt tak popularny jak na przykład Icony od Onkyo, ale patrząc na różnicę w cenie, Ø Audio naprawdę zrobiło zamieszanie na swoim rynku. Jedną z najlepszych, o ile nie najlepszą premierą w 2025 była siódma generacja brązów od Monitor Audio. Poprzednia, szósta generacja była bardzo udana, popularna i po prostu świetna. Przez kilka lat to był jeden z takich trzonów, jeżeli chodzi o ofertę kolumn w tym konkretnym budżecie. Mogło się wydawać, że tutaj nie za bardzo jest co poprawiać, a jednak Monitor Audio zaskoczyło. Siódma generacja brązów to konstrukcje brzmiące lepiej, dojrzalej i dające jeszcze więcej frajdy. Zmiana designu to kwestia subiektywna, akurat tutaj bardziej podobała mi się szósta generacja. Jeżeli jednak ocenić te kolumny maksymalnie obiektywnie, to trzeba przyznać, że siódma generacja to najlepsze brązy w historii i kolumny, które można brać w ciemno. Nie zwalniamy i przechodzimy teraz do kolejnego absolutnego hitu 2025, czyli WiiM Amp Ultra. Po premierze Eversolo Play mogło się wydawać, że rynek wzmacniaczy All-in-One został właśnie zdominowany. Nic bardziej mylnego, bo po chwili WiiM odpowiedział Eversolo modelem Amp Ultra. Co tu dużo opowiadać, zapewne wielu z Was widziało film, w którym porównywałem te dwa urządzenia. WiiM brzmi lepiej i jest wyraźnie tańszy, a funkcjonalnie te dwa urządzenia są bardzo podobne. Eversolo zdecydowanie wygrywa designem i tym, jak się ogólnie prezentuje. Jeżeli jednak te kwestie zignorujemy i skupimy się na dźwięku, to WiiM Amp Ultra jest po prostu wyraźnie lepszym zakupem. Ogromna wręcz ilość zamówień, które złożyliście właśnie na WiiMa Ampa Ultra w 2025 roku, tylko pokazuje, z jak udanym produktem mamy do czynienia. W słuchawkach jak co roku działo się naprawdę dużo, natomiast jeden model przyćmił konkurencję pod względem waszego zainteresowania i były to HDB 630 od Sennheisera. Zrobiły one tak ogromne zamieszanie, że mimo premiery kilka miesięcy temu dalej nie jest łatwo je kupić. Wszystkie dostawy, które przyjeżdżały, były dawno wyprzedane, a my nawet nie mieliśmy szans ich przetestować. Całe szczęście w końcu nam się to udało i mogłem HDB 630 założyć na własną głowę i zobaczyć, o co tyle szumu. No i nie rozczarowałem się, narracja rynku pokrywa się z moimi wstępnymi spostrzeżeniami. Jest to neutralnie, dojrzale i referencyjnie brzmiąca słuchawka. Modele bezprzewodowe zazwyczaj oferują bardziej agresywne strojenie na planie V, dlatego HDB 630 zrobiły tyle hałasu. To są słuchawki dla audiofila, który na przykład od lat używa modelu HD600 i szukał ich odpowiednika w bezprzewodowej formie. Teraz w końcu po wielu latach czekania taki odpowiednik jest na wyciągnięcie ręki.
Wzmacniaczem, który w tamtym roku nas najbardziej zaskoczył, niewątpliwie był Fezz Olympia. Premiera, z którą nie wiązaliśmy jakichś wielkich nadziei, okazała się strzałem w dziesiątkę. Mowa przecież o wzmacniaczu za sporo ponad 20 tysięcy złotych, który sprzedawał się w 2025 roku jak ciepłe bułeczki. Nic w tym dziwnego, mogę sam przyznać, że jest to mój ulubiony wzmacniacz w tym budżecie w całej naszej ofercie. Niezwykle potężny, dynamiczny, ale też barwny i kolorowy dźwięk. Do tego moc, która wystrojuje wszystko z niezwykłym autorytetem. Olimpii słuchacie u nas bardzo często i też często to właśnie ona na tych odsłuchach wygrywa. Jej jakość dźwięku mówi sama za siebie, a jeżeli ty jeszcze nie słuchałeś Olimpii, to zrób to, bo warto. Nie wszystko jednak, co było bardzo popularne w minionym roku, to była nowość. Idealnym przykładem są tutaj Dali Opticon 6 MK2, które mimo mijających lat wciąż były w 2025 często wybierane przez Was. Nic w tym dziwnego, Opticony to kolumna bardzo efektowna, duża, nadająca się zarówno do muzyki, jak i do zastosowań bardziej kinowych. Co równie ważne, w ostatnich miesiącach dało się je kupić w naprawdę dobrej cenie, co spowodowało, że były one jednym z głównych konkurentów dla serii Diamond od Pylona. Opticony oczywiście są dalej dostępne i nie spodziewamy się, aby w 2026 sprzedawały się gorzej. Urządzeniem, które miało premierę w 2025 roku i które też zrobiło niemałe zamieszanie, była Valkyria od iFi. Przenośny DAC ze wzmacniaczem słuchawkowym do zadań specjalnych. Fenomenalna jakość dźwięku, moc wystarczająca nawet dla wymagających słuchawek planarnych i ciekawe technologie z K2HD na czele. Valkyria jest świetnym wyborem dla wszystkich tych, którzy nie lubią rozstawiać się z wybitnym dźwiękiem nawet na chwilę. Brak dostępu do prądu nie musi przekreślać szans na dobrej jakości odsłuch i Valkyria pięknie tę kwestię potwierdziła. A skoro mówimy o hitach ostatnich 12 miesięcy, to nie sposób nie wspomnieć o Arcamie SA45. Można powiedzieć, że nasz film o tym wzmacniaczu był hiperpozytywny, ale były ku temu powody. SA45 reprezentuje sobą wszystko to, czym powinien być wysokiej klasy wzmacniacz sieciowy. Świetny wygląd, funkcjonalność, ogromna moc i fenomenalny dźwięk, który dodatkowo możecie dowolnie dopasować pod siebie. Obecność Diraca powoduje, że nawet słabe akustycznie pomieszczenia mogą dać Wam piękny dźwięk. SA45 to produkt praktycznie kompletny. Oczywiście nie kosztuje mało, ale w zamian dostajecie bardzo, bardzo dużo. Ostatnim hitem w dzisiejszym filmie jest DAC, który nie tyle zrobił duże zamieszanie na rynku, chociaż oczywiście zrobił, ale zrobił też zamieszanie wśród naszej ekipy. Mowa oczywiście o Laiv Harmony DAC, czyli najpopularniejszym w naszej ofercie DAC-u R2R z wyższej półki.
Dlaczego zrobił zamieszanie wewnętrzne? Już o tym opowiadałem w którymś filmie. Nawet osoby z naszej ekipy stwierdziły w pewnym momencie, że pora zobaczyć, o co chodzi z tym całym R2R. Efekt jest taki, że Michał z naszej ekipy wziął live'a na weekend do domu i już go nie zwrócił. Głównie moje opowieści o tym, jakie to R2R jest wspaniałe, okazały się w jego oczach prawdą i obecnie nie wyobraża sobie on swojego systemu bez live'a. Abstrahując od tego, oczywiście trzeba pamiętać o dziesiątkach, jak nie setkach odsłuchów właśnie tego DAC-a w naszym salonie. Rezultat w znacznej większości przypadków był taki sam. Live naprawdę robi różnicę i nie pozostaje nic innego, niż sobie go po prostu kupić. Na live'ie kończymy dzisiejszą listę, ale oczywiście było jeszcze dużo produktów, które spokojnie można nazwać hitem zeszłego roku. Specjalnie nie wspominaliśmy o produktach, których status hit raczej nikogo już nie dziwi. Mowa oczywiście o serii Diamond od Pylona, Audiolabie 6000A MK2, WiiMie Ultra czy całej ofercie gramofonów od Regi. Wszystkie te produkty to tysiące waszych maili, telefonów, odsłuchów i zakupów. I myślę, że szybko się to nie skończy. Podsumowując, rok 2025 w audio był niezwykle intensywny i był pełen naprawdę rewelacyjnych produktów, zarówno nowych, jak i tych starszych. Jak już wspomniałem, zapraszam do opisu na dole, gdzie znajdziecie mnóstwo linków do pełnych prezentacji większości produktów, które dzisiaj znaleźliście w filmie. Dodatkowo większość z tych urządzeń jest dostępna u nas na okrągło w celach prezentacyjnych, dlatego jak najbardziej zapraszam serdecznie na odsłuchy do Q21. I na tym zakończymy dzisiejszy odcinek. Ja Wam jak zwykle pięknie dziękuję za uwagę i oglądanie do końca. Zapraszam do sekcji komentarzy na dole. Dajcie znać, który produkt w tamtym roku okazał się dla Was hitem, a my widzimy się w kolejnym filmie. Na razie.